Jaka toksyczna rodzinna tradycję złamałam i przez to straciłam wszystko. W mojej rodzinie małżeństwa z przymusu nie były tylko tradycją, były obowiązkiem. Od pokoleń każda najstarsza córka była wydawana za mąż w wieku osiemnastu lat. Zawsze wybierano odpowiedniego kandydata. Starszego, bogatego, zaakceptowanego przez starszyznę. Prababcia to samo, babcia to samo, mama też. Wszystkie mówiły potem, że z czasem pokochały swoich mężów. Gdy miałam siedemnaście lat, moi rodzice zaczęli przedstawiać mi kandydatów. Głównie byli to dużo starsi faceci z kasą, którzy potem hojnie wspierali naszą rodzinną firmę. Ojciec pokazywał mnie wszystkim na kolacjach jak trofeum. Chwalił się moimi ocenami, projektami, osiągnięciami. A ci faceci, dwa razy starsi ode mnie, patrzyli na mnie jak na kawałek mięsa. Przegięcie przyszło wtedy, gdy rodzice zorganizowali kolację z Grzegorzem Waliszem, czterdziestodwuletnim partnerem biznesowym mojego ojca. Przyszedł śmierdzący whisky, w złotym łańcuchu i z oczami, które nie mogły usiedzieć w miejscu. Podczas deseru rozmawiał z ojcem o cenie za pannę młodą, a ja poszłam niby do łazienki i zwymiotowałam. Tej nocy powiedziałam rodzicom, że nie zamierzam się na to godzić. Chciałam studiować, pracować, zakochać się w kimś, kogo sama wybiorę. Mama spoliczkowała mnie. Pierwszy i ostatni raz. Niewdzięcznica, warknęła. Ta tradycja trzyma naszą rodzinę przy życiu od pokoleń, ale ja się nie cofnęłam. Po kryjomu wysłałam zgłoszenia na uczelnię. Dostałam się na inżynierię z pełnym stypendium. Pokazałam im list przyjęcia. Ojciec aż zsiniał ze złości. Podarł list i zamknął mnie w pokoju. Przez dwa tygodnie byłam więziona. Bez telefonu, bez internetu. Tylko jedzenie przez szczelinę w drzwiach. Moja młodsza siostra Ewa przemycała mi karteczki. Pisała, że wszystko już klepnięte. Zaręczyny z Grzegorzem zaplanowane zaraz po moich osiemnastu urodzinach. Zostały dwa miesiące. Wiedziałam, że muszę uciec. Ewa pomogła mi spakować mały plecak i dała mi swoje oszczędności z opiekowania się dziećmi. osiemset czterdzieści siedem dolców w pomiętych banknotach. Pewnej nocy, gdy rodzice byli na jakiejś gali charytatywnej, zeszłam po drzewie za oknem. Ewa patrzyła z góry, płacząc cicho, gdy znikałam w ciemności. Pojechałam autobusem do sąsiedniego stanu. Zamieszkałam u rodziny mojej najlepszej przyjaciółki z liceum. Pomogli mi zapisać się do koledżu, a ja pracowałam na dwa etaty, żeby się utrzymać. Rodzice wynajęli detektywów, ale nie udało im się mnie znaleźć. Minęły trzy lata. Skończyłam college i przeniosłam się na uniwersytet, żeby studiować inżynierię mechaniczną. Tam poznałam Natana, cichego, dobrego chłopaka, który kochał mnie za to, kim jestem, a nie za moje nazwisko. Byliśmy razem dwa lata, potem się zaręczyliśmy, z mojej decyzji. Wysłałam zaproszenie ślubne także na adres rodzinnego domu. Nie liczyłam na odpowiedź. Tydzień później Ewa zadzwoniła z niezarejestrowanego telefonu. Była zaręczona z trzydziestodziewięcioletnim deweloperem. Rodzice po mojej zdradzie jeszcze bardziej się zaostrzyli. Postanowili wydać ją za mąż, zanim skończy osiemnaście lat. Nie mogłam na to pozwolić. Noc przed jej przyjęciem zaręczynowym pojechaliśmy z Natanem osiem godzin w stronę naszego starego domu. Zaparkowaliśmy kawałek dalej i czekaliśmy. Ewa wymknęła się z walizką. Trzęsła się, kiedy wsiadała do auta. Rodzice zgłosili jej zaginięcie następnego ranka. Wystąpili w lokalnych wiadomościach, płacząc przed kamerami. Ale Ewa miała już siedemnaście lat. Wystarczająco, by policja zaakceptowała jej decyzję. Zamieszkała z nami, skończyła liceum, pracowała dorywczo w kawiarni. W dniu mojego ślubu cała dalsza rodzina się ode mnie odcięła. Wujkowie, ciotki, kuzyni. Wszyscy zablokowali mnie wszędzie. Rodzice ogłosili publicznie, że nie mają córek. Ale zyskałam coś ważniejszego niż ich chore tradycje. Ewa teraz studiuje medycynę na tej samej uczelni co ja. Spotyka się z kim chce, ma wielkie plany. Miesiąc temu powiedziała mi, że chce zostać chirurgiem urazowym.